Cześć, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj bardzo spontaniczny film. Otóż zaraz po przyjściu z pracy znalazłam paczkę pod drzwiami i jest to paczka, jest to moje zamówienie z Zielonego Parapetu, <laughs> czyli ze strony Zielony Parapet, który zajmuje się sprzedażą roślin. No i powiem Wam, że paczka jest tutaj, przynajmniej wygląda na solidnie zapakowaną, więc zaraz sobie otworzymy i Wam pokażę, co zamówiłam. Zamówiłam zarówno rośliny tutaj do mieszkania mojego, ale zamówiłam też rośliny dla mojej mamy. Coś sobie tam wybrała, także mamy takie wspólne zamówienie. Już tutaj afera jest zainteresowana wszystkim, więc za chwilę będzie miała zabawę. Jest bardzo dużo takich pociętych kartonów jako ochrona. No i zobaczmy, jak są tutaj te roślinki zapakowane. Może zaczniemy od największej rośliny. I największą rośliną już widzę jest maranta. Tak są zapakowane. Tutaj jest na dole folia, tutaj jest taka gąbka. No i ja to wszystko odpieczętuję i zobaczymy. Ok, sama roślina wygląda tak. Powiem Wam, że ku mojemu zaskoczeniu naprawdę jest w bardzo dobrym stanie. Ja marantę szukałam wszędzie. Bardzo długo jej szukałam. No i w końcu stwierdziłam, że zamówię w internecie, bo nie ma co czekać. Tutaj jest jeszcze folia i powiem Wam, że fajnie jest to zapakowane, bo tutaj w ogóle prawie ziemia się nie wysypuje. Wiadomo, no to jest paczka, ona gdzieś tam się zawsze rusza w podróży, więc to jest normalne, że będziemy mieć tutaj troszkę ziemi, ale na dobrą sprawę naprawdę ta roślina jest bardzo dobrze tutaj zapakowana. Jeśli chodzi o sam stan rośliny, to tutaj widzę, że już idzie nowy liść. Tutaj jest rozwinięty taki bardzo młody liść, a tutaj przy ziemi też coś jeszcze, znaczy już kiełkuje. No, powiem Wam, że nawet jestem z tej maranty zadowolona. Kosztowała mnie 30 zł, więc myślę, że w porządku w sklepie, myślę, że też bym zapłaciła za taki okaz właśnie taką kwotę. Podoba mi się bardzo maranta i mam nadzieję, że będzie jej u mnie dobrze, tak jak moim kalateom, bo mam dwie kalatee i naprawdę one się u mnie, przynajmniej ja to widzę, że się czują dobrze, także maranta jest też chyba coś z tego rodzaju, takich roślin, więc trzymam kciuki. Kolejna roślinka. Zobaczcie, jaki to jest słodziak. To jest starzec Rowleya. To są takie koraliki, kuleczki malutkie. Wzięłam mały rozmiar, bo to jest rozmiar S. No z tego względu, że rzeczywiście, jeżeli ma mi się przyjąć, jeżeli ma tutaj rosnąć i ma się mieć dobrze, no to będzie, tak? Więc nie chciałam też wydawać dużo pieniędzy, dlatego wzięłam sobie taką małą sadzonkę rozmiar S. I nie wiem, ile za nią zapłaciłam, ale ja Wam podlinkuję te roślinki, więc będziecie mogli sobie sprawdzić. I od razu może Wam pokażę doniczkę na tą roślinkę, bo już mam. To jest taka doniczka osłonka, którą kupiłam w Auchan, jeżeli będziecie pytać. Bardzo ładna osłonka, taka inna. No i też w kolorze takim, jak ja mam tutaj w pokoju. Zobaczymy. Naprawdę kładę wielkie nadzieje przede wszystkim w sobie, że dam radę się opiekować tą rośliną, bo ona jest trudna podobno w utrzymaniu. Jest to rodzaj sukulentu, więc zobaczymy. No zobaczymy, jak będzie się u mnie miała. Widzę, że tutaj jest bardzo dużo zalążków takich młodych, więc no zobaczymy. Jeżeli one rozkwitną, rozwiną się, no to możliwe, że tej roślinie rzeczywiście będzie u mnie w porządku. Tutaj sobie ją dam. A, wy nie będziecie widzieć. Co to masz tu takiego ciekawego? Co? Afera? Nowe rośliny, tak! Nowe rośliny. Mam nadzieję, że nie będziesz nimi zainteresowana za bardzo. Dobrze, kolejna roślina. Ja tutaj musiałam ją rozplątać. To jest roślina, która nazywa się tak, bo to jest taka nazwa, której totalnie nie zapamiętałam. Może tutaj jest gdzieś naklejka? To jest Ceropegia Woodii Variegata. To jest roślina, która też podobno jest bardzo trudna w utrzymaniu. Jest wiszącą rośliną, która opada, ma takie wiszące tutaj łodyżki. No i tak samo jak w przypadku starca, jest to <laughs> dosyć mała sadzonka, ale niestety bardzo droga. Znaczy bardzo droga. Kosztowała 30 zł, więc za taką roślinkę małą widzicie, że tutaj naprawdę to jest mały okaz. To jest sporo, ale to pewnie dlatego, że po prostu jest trudna w utrzymaniu. Ciężko ją wyhodować, ciężko, żeby przetrwała, żeby, nie wiem, nie zachorowała i tak dalej. No więc trzymajcie <laughs> kciuki za kolejną roślinę u mnie. Ona ma takie malutkie liście w kształcie serduszek, trochę podobna do pilei, ale to nie jest pilea, ani też peperomia, bo chodziło mi o peperomię, ale to są podobne też roślinki. W każdym razie to jest też podobno jakiś sukulent, więc zobaczymy. Ja tam już trochę notatek na temat tych kwiatów mam, więc będę się starać, żeby było dobrze również i tej roślince tutaj u mnie. Niestety, jak widzicie, nie mieści się do mojej tutaj mini osłonki, więc albo od razu przesadzę sobie, znaczy przełożę po prostu z tej doniczki do jakiejś takiej mniejszej, jeżeli mam, i wsadzę do tego tutaj, do tej osłonki, no bo jednak to jest mały kwiat, więc myślę, że tutaj ładnie by wyglądał, jeżeli by tak zwisał właśnie z tej osłonki, no ale na razie się nie mieści, więc będę musiała coś z tym zrobić. Kolejne dwie roślinki, już w sumie ostatnie dwie roślinki, są roślinkami dla mojej mamy. Nie wiem, gdzie ja posiałam jedną, tutaj jest. To też jest mini, mini okaz.
To jest coś takiego i to jest Sedum Burrito Rozchodnik. To jest rozchodnik i <laughs> naprawdę, ale słodziak z niego jest malutki. Zobaczcie, też mama wzięła sobie rozmiar sadzonki, chyba ten najmniejszy i on kosztował 7 zł, więc naprawdę bardzo mało. No i jeżeli oczywiście ma się przyjąć, to się przyjmie. Zobaczymy. Będę ewentualnie Was na bieżąco informować, jeśli chodzi o rośliny dla mojej mamy. I ostatnia roślinka, z tego co kojarzę, to była oplątwa. Nie wiem, czy kojarzycie oplątwę, to zaraz Wam pokażę. To jest roślina. To jest oplątwa. To jest roślina, która żyje głównie z wody, z powietrza, czyli pobiera wszystkie swoje składniki niezbędne do życia z powietrza. Powiem Wam, że nawet nie jest taka mała, jak nam się wydawało. Myślałam, że to będzie dużo mniejsza sadzonka, czy też po prostu wersja, ale to są takie włosy. Jak sobie wejdziecie na stronę właśnie Zielonego Parapetu, jak Wam podlinkuję tą roślinkę, to zobaczycie, że ona kształtuje się właśnie w takie włosy i można ją sobie wsadzić do jakiegoś, do nie wiem, do jakiegoś szklanego pojemnika na przykład i to fajnie tak zwisa i może być fajną, ciekawą ozdobą. No i tak jak Wam mówię, żyje tylko z wody, z powietrza, więc czasami ją zraszamy, <laughs> tutaj zraszamy. Są też odżywki do oplątw, więc taki okaz. No śmieszna roślinka, to nie jest w ogóle w ziemi, takie włosie, po prostu jak jakieś śmieci wygląda, ale jeżeli urośnie, to naprawdę może być ciekawą ozdobą pomieszczenia. I chyba oplątwy nie są jakieś trudne w utrzymaniu, więc może warto zwrócić na nie uwagę. Ja akurat nie mam jakby pomysłu na to, żeby wykorzystać oplątwy w moim mieszkaniu, ale wiem, że można fajnie udekorować sobie na przykład taki, jeżeli ktoś lubi i podoba mu się taki las w słoiku niby, to można zamiast takich liściastych roślin tam sobie właśnie poukładać oplątwy, też to ładnie wygląda, czy w jakichś makramach zwisających na przykład od sufitu i takie potem włosy wiszą. Bardzo ładnie to wygląda, więc pokazuję Wam, jeżeli byście nie słyszeli, nie widzieli takich roślin, no to proszę bardzo, to jest roślina. To nie jest żaden śmieć, chociaż tak wygląda. No, więc moi drodzy, to są wszystkie nowe roślinki. Stwierdziłam, że nagram taki spontaniczny filmik. Tutaj afera, może Wam pokażę od razu. Afera się bawi wszystkim, co było w paczce oprócz roślin. I to są właśnie te kartony takie pocięte. Widzę, że masz niezłą zabawkę. Niezła zabawka. <laughs> Co? Także nie tylko ja jestem zadowolona, ale i afera. Także ja się bardzo cieszę, jestem zadowolona bardzo z tej maranty. No a z tych małych sadzonek zobaczymy, no bo jednak one są trudne w utrzymaniu, ale Zobaczymy. Będę Was informować na bieżąco, więc subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz i chcecie wiedzieć, co na przykład będzie za miesiąc, za dwa, za pół roku z tą roślinką się działo u mnie, no to bądźcie na bieżąco. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Buziaki. Pa!
I give my life, I give it all for a look, for a call.